Cześć słoneczka! Czy u Was też jest tak gorąco? O rany, wytrzymać się nie da, więc postanowiłam znowu na kanale Poziomka zrobić przepyszne lody z ciastoliny Play Doh. Tylko że dzisiaj użyję tej oto zakręconej małej lodziarni. Gotowi na zakręcone lody? No to zapraszam Was do oglądania! Zabawę zaczynamy od wyboru odpowiedniej ciastoliny Play Doh. Ja wybiorę sobie taką w jasno-fioletowym kolorze. Ona ma tutaj nawet drobinki takiego granatu i różu. Jest to moja własna mieszanka ciastoliny Play Doh. Dzięki temu zrobimy galaktyczne lody, kochani. Musimy to zwinąć w taki wałeczek i wkładamy tutaj do środka w odpowiednie miejsce. Wciskamy. Im więcej ciastoliny, tym większe oczywiście będą lody, moi drodzy. Teraz wkładamy tę oto końcóweczkę. No i mam na dole przyszykowany już pucharek na lody, ale chyba go sobie wymienię. I wiecie co? Postawię po prostu taki wafelek. Akurat w kolorze fioletowym. I uwaga, uwaga, ja tutaj pociągam za tę pomarańczową wajchę. A wy patrzcie uważnie, czy wyskakują już tutaj lody. A, zobaczcie, jaka gigantyczna porcja. O rany! <laughs> Zobaczcie, co tutaj wleciało. To oczywiście nie koniec, no zobaczcie. Lodów będzie o wiele, wiele więcej. Chyba to już wszystko, więc teraz ostrożnie ściągam końcówkę. Możemy wyciągnąć nasz wafelek i lody się trochę wygięły, ale spokojnie możemy je sami jakoś tutaj tak ułożyć. O, na przykład w ten sposób. I teraz do lodów musi być jakaś kolorowa posypka. W mojej lodziarni jest mnóstwo foremek, dzięki którym zrobię ozdoby. I oprócz tej posypki zrobimy jeszcze serduszko. W takim oto kolorze jasno-żółtym czy też kremowym. Musimy odcisnąć dokładnie nasze serduszko dla zakochanych. I mamy to, zobaczcie, jak ono pięknie wygląda. Może wyląduje z tej strony. A teraz kolorowa posypka. Sięgnę sobie po kolor różowy. Play Doh Plus. Jest to troszeczkę inna ciastolina, ponieważ ona jest mięciutka, taka fluffy, troszeczkę jak wata cukrowa. I robimy z tego po prostu małe kuleczki. Wszędzie je tutaj układamy.
I pierwszy deser jest już gotowy. A Wy lubicie z ciastoliny Play Doh robić desery? Napiszcie mi to na dole w komentarzu. Kolejne lody będą miętowo-jabłkowe. Miętowy tutaj jest mój wafelek z napisem Play Doh i zielona ciastolina, bo to będą lody jabłkowe. W zasadzie nie lody, tylko to już jest sorbet jabłkowy. Dzielimy to na dwie równe części, bo będziemy z tego robić kuleczki. Na początek to zagniatamy. O, w ten oto sposób. I większa kulka musi wylądować tutaj na początku. O, w ten sposób. A drugą kuleczkę musimy ładnie uformować. Najpierw rozgrzewamy to w dłoniach, a teraz robimy kształt. I ta kuleczka musi wylądować tutaj na górze. Wow, zobaczcie! Jakie gigantyczne lody! Jeszcze tylko ozdoba. Może znowu użyję Play Doh Plus. Bardzo lubię tę ciastolinę. I robimy mnóstwo, mnóstwo małych kuleczek. Tak, abyśmy mogli dookoła całego loda je ułożyć. W ten oto sposób. Wygląda to bardzo apetycznie. Nie są to takie zwykłe lody z lodziarni, tylko jakby z jakiejś kawiarni, w której zrobią takie piękne ozdoby. Jak Wam się podoba ten przepyszny deser? Lody, lody, lody dla ochłody. A czy ktoś z Was jadł lody brokatowe? Właśnie takie w kolorze niebieskim. Moi kochani, ja sobie to wyciągnę troszeczkę nożyczkami. Oczywiście to była zwykła niebieska ciastolina, tylko ja sama dołożyłam tutaj brokat. To był mój własny pomysł. I zobaczcie, <laughs> brokat na całej dłoni teraz jest. Wkładamy to do naszej maszyny. Upychamy jak najwięcej. Wkładamy teraz końcówkę. I na dół musimy wybrać jeszcze wafelek. Zostały mi takie dwa. To może teraz wybiorę kolor różowy. Musi on wylądować tutaj. No i patrzcie uważnie, czy też zaraz u góry wyskoczą lody. A, już trochę tutaj wystaje. No to ja przyciskam wajchę, bo gigantyczna porcja lodów już ląduje w naszym wafelku. Jeszcze trochę, bo w wafelku jest mnóstwo, mnóstwo miejsca. A, ratujmy lody, bo uciekają.
Oderwałam to, teraz spokojnie wyciągamy wafelek i mamy taką gigantyczną porcję brokatowych lodów. O, może w ten sposób je ułóżmy. No i teraz na górę położymy malinki. Tutaj jest odpowiednia do tego forma. Używam Play-Doh Plus, tej mięciutkiej ciastoliny. O, ściągamy sobie tak nadmiar i teraz delikatnie musimy to wyciągnąć. Najlepiej w ten sposób. I malinka, czy też poziomka jest już gotowa. Ja na mój deser zrobię nieco więcej ich, bo aż 3, kochani. Druga. I jeszcze trzecia. O, w ten sposób. I teraz to wszystko musi wylądować na tym oto deserku. Będzie ładnie pasować różowy kolor do różowego wafelka. Oj, i zobaczcie na to. Chyba ja najbardziej skusiłabym się właśnie na te lody. Na sam koniec ostatni deser, tradycyjne lody śmietankowe. Sięgam zatem po białą ciastolinę. Zrobimy jedną taką gigantyczną gałkę lodów waniliowych, czy też śmietankowych. Wiem, że wiele z osób uwielbia właśnie takie lody. Są to najbardziej takie tradycyjne. A zobaczcie, odrobinę brokatu tutaj przyniosłam, bo miałam na rączce. Nie mogę się tego pozbyć. Muszę teraz wybrać jakiś kolor do ozdoby. Może ten jasno-żółty, kremowy. Odrobinę tej ciastoliny zabiorę. Ona jest nieco twarda, wiecie? Dlatego trzeba ją rozrobić w rączkach. I zrobimy serduszko. O, w ten oto sposób. Serduszko będzie wyglądać jak wafelek. Jak jakieś, zobaczcie, do skrupania właśnie. W ten oto sposób. Wyląduje na samym środku. Tak przykleimy. A następnie może zrobimy jeszcze z tego jakąś posypkę. Czyli po prostu żółte kuleczki.
Mam nadzieję, że moje deserki lodowe Wam się spodobały. Koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Pierwszy deser był jagodowy z serduszkiem, później zielony, czyli sorbet jabłkowy, niebieskie lody z mnóstwem brokatu i z malinkami i na końcu chyba najbardziej tradycyjne lody śmietankowe. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!